A teraz wyniki konkursu wygrywa Kacper Gratulacje zgłoś się po odbiór gry. A teraz nie przedłużając zapraszam Was na odcinek. i just wanna show you Baby, we are always shining bright. Bye-bye. A teraz kolejny konkurs na 100 subskrypcji co trzeba zrobić to dać lajka like, dać suba i komentarz powodzenia dziękuję że jesteście elo.